Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na 5 tanich i po prostu genialnych rzeczy takich kosmetycznych, około kosmetycznych. Zanim przejdę do rzeczy, chciałam Wam pokazać gazetę. Napisałam artykuł do gazety, chciałam się Wam tym pochwalić oraz chciałam Wam też zareklamować tę gazetę. To jest Programista Junior. Programista junior to jest ktoś taki, kto dopiero uczy się programowania. Może coś tam wie, ale nie ma doświadczenia. I to jest właśnie gazeta, która uczy programować. Ona jest dedykowana dzieciom i młodzieży, natomiast będzie też fajna dla kogoś, kto po prostu zaczyna przygodę z programowaniem. Ja napisałam ten artykuł tutaj z okładki. <laughs> Jest na 12 stronie, o ile dobrze pamiętam. Czekajcie. Tak, jest na 12 stronie. I słuchajcie, jak gdybyśmy my jako dzieci mieli takie gazety, ale tej gazety wtedy jeszcze nie było, to ja na pewno nie straciłabym 3 lat na studia, które mi się nie podobały. Ta gazeta jest fantastyczna, ponieważ macie przekrój przez różne języki, macie różnego rodzaju lekcje. Dodatkowo są też zadania z angielskiego oraz są tam też plany lekcji, na przykład dla nauczycieli informatyki. Ogólnie jeśli wasze dzieci siedzą przed tym komputerem i nie potraficie ich oderwać, ja uwielbiałam siedzieć przed komputerem, moja mama się denerwowała, to po prostu podsuńcie im coś wartościowego, co na tym komputerze można robić, bo wiadomo, gry to jest tylko rozrywka. Fajnie, bo fajnie, ale psuje się wzrok, psują się plecy i to jest tylko rozrywka. Natomiast tutaj można w dziecku obudzić pasję do rzeczy, które są bardzo interesujące, bardzo potrzebne i świetnie płatne. Ok, przejdźmy do tych kosmetycznych w takim razie ulubieńców. Słuchajcie, będę pokazywać to zupełnie losowo, bo w sumie nie wiem od czego. Może zacznę od pierwszej rzeczy, <laughs> czyli maści z witaminą A. Czemu od niej zaczynam? Ponieważ to jest takie coś, co już nieraz pewnie widzieliście w różnych miejscach. Maść z witaminą A jest w każdej aptece, kosztuje kilka złotych. Ale powiem Wam o fajnym sposobie, jak można ją wykorzystać. To nie jest mój autorski sposób, ja o nim usłyszałam w filmach z kanału Okiem Kosmetologa. I chodzi o to, że kiedy nakładacie sobie serum pod oczy, odczekajcie z 30 sekund i później na to serum zabezpieczcie je po prostu tą maścią z witaminą A. Tylko pod oczy. Szczególnie mówię to dla tych, którzy mają skórę mieszaną. Ja na przykład mogę ją stosować, tą maść ze 2 razy w tygodniu, nie częściej, ponieważ jak stosuję częściej, to jest na bazie parafiny.
Ja nie dotykam twarzy parafiną. Skóra moja pod oczami nie jest trądzikowa, ale jeżeli używam tej maści częściej, to zaczyna mi się gdzieś tutaj, wiecie, już na tej skórze bardziej, która ma tendencję do trądziku, już tam mi się zaczyna coś pojawiać. Ale pod samymi oczami zupełnie nic się nie dzieje i ta skóra jest taka, wiecie, no natłuszczona, po prostu gliceryna się nie, gliceryna, parafina się nie wchłania i pozostaje na skórze, więc jak sobie nałożycie serum, później zabezpieczycie tą maścią z witaminą jeszcze dodatkowo, to ta parafina nie wchłonie się Wam przez całą noc. Rano ta skóra dalej będzie taka lekko tłusta, nawilżona. To jest, myślę, że fantastyczna rzecz dla osób, które mają bardzo suchą skórę pod oczami. To jest pierwsza tania rzecz. Druga tania rzecz to zalotka z Tigera. Kupiłam ją w Tigerze za 6 czy 7 zł. I słuchajcie, w ogóle to było tak, że akurat moja zalotka poprzednia się rozwaliła i zaczęłam szukać jakiejś innej. Sobie myślałam, kurczę, może znajdę jakąś porządniejszą, coś lepszego. I znalazłam jakąś taką za 120 zł, coś takiego, zalotkę za 120 zł, ale zanim zdążyłam ją zamówić, bo ja zwykle się zastanawiam nad takimi rzeczami, więc zanim zdążyłam ją zamówić, wylądowałam w Tigerze, patrzę tam zalotki i stwierdziłam, co mi szkodzi, to wezmę. Ona jest w ogóle fajna, bo ona tutaj tak odbija, ma jakąś taką tutaj sprężynkę małą, bardzo małą i tutaj tak no, wygodnie się jej po prostu używa. Jest fantastyczna. Za 7 zł po prostu niewiarygodne. Ja Wam mówiłam kiedyś, że dam Wam znać, czy ona jest fajna, czy nie jest fajna. No to ona jest po prostu fantastyczna. Następne będą pędzelki. To są pędzelki z drogerii Hebe. Mam dwa rozmiary, E05 i E04. Akurat te mam dwa, ale no pokazuję Wam tylko te. One mają mięciutkie włosie. Jak kurczę, kiedyś kupiłam jakąś paletkę, do której był dołączony pędzel. To tak szorstkiego paskudztwa po prostu w życiu nie widziałam. Tutaj te pędzelki kosztowały około 10 zł każdy. I po prostu fenomenalne, mięciutkie i nic z nich się nie, wiecie, nie wypada. Wow, super. Za tą cenę po prostu genialne są te pędzelki. Zobaczę sobie kiedyś, czy oni mają większe pędzle, może przetestuję jakiś większy. Chociaż sama wiem z doświadczenia, że u jednego producenta potrafią być fajne pędzle i też takie bardziej dziadowskie pędzle. Doświadczyłam tego. Kiedyś Wam mówiłam o pędzlach z Hakuro. Większość ich pędzli jest fantastyczna, jeden mi się tak totalnie wystrzępił, wyszczerbił, nie wiem dlaczego. No ale tutaj te dwa rozmiary, wow, po prostu wow.
Mój po prostu ulubieniec życiowy, czyli peeling kawowy. I ten peeling to jest po prostu moja mieszanka kawy z solą. Akurat tutaj dosypałam sobie jeszcze takiego peelingu z Isany. To też jest fantastyczny. Jest też z narysowanym takim kokosem. Może Wam wkleję gdzieś tutaj. Też jest super, on jest w saszetkach, w Rossmannie starcza mniej więcej na dwa użycia, ale jest tam bardzo dużo soli. I mimo że jest super, to dla mnie to jest trochę za dużo soli i potrafi mnie trochę szczypać. Dlatego ja sobie go wymieszałam jeszcze z dodatkową porcją kawy. Zwykła kawa mielona, bierzecie jakąś tanią mieloną kawę w sklepie i mieszacie ją z solą. Nie za dużo tej soli, tak na, wiecie, na wyczucie. I jest to najlepszy i najtańszy peeling, jakiego kiedykolwiek używałam. Jest po prostu super. Ludzie dają do tego jeszcze różne dodatki. Ja wolę tak, bo tak się najlepiej przechowuje. Zawsze mam go dzięki temu pod ręką. Kiedy chcę go użyć, po prostu mieszam go z żelem pod prysznic lub smaruję się żelem pod prysznic i później nabieram, wiecie, kawę na dłoń i tak przyklepuję do tego żelu i wtedy mieszam. No jest po prostu super. Uwielbiam. Ostatnia rzecz. I tutaj nie wiem, dla mnie to jest super wielki ulubieniec, ale nie wiem, czy u wszystkich się sprawdzi, bo różnie to jest z tymi tuszami. Jego największą zaletą dla mnie jest ta wielka szczotka, która no nie podejrzewałam o to, że ona będzie taka fantastyczna, ale okazuje się, że po prostu fantastycznie rozczesuje mi rzęsy. Moje rzęsy rosną jakieś tak każdy w inną stronę włos, a tutaj jak używam czasem innych szczotek, to po prostu widać, że mam jakieś takie dziwne kępki zrobione, sklejone. A ten genialnie ta szczotka mi rozczesuje włoski. To jest Super Shock z Avonu. Ostatnio zamówiłam sobie inny trochę, też z Avonu. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy się nie rozczaruję, natomiast no, wiecie jak to jest. Jak ktoś często używa w kółko tego samego, to testy kuszą. No więc stwierdziłam, że sobie kupię inny, ale jak coś, to będę szybko wracać do tego. Kosztuje, nie wiem, teoretycznie ja widziałam gdzieś tam w katalogach, że on kosztuje 35 zł, ale on praktycznie zawsze jest na promocji. To tak jak w drogerii Yves Rocher. Praktycznie trudno kupić coś, co akurat nie jest w promocji. No więc ten tusz tak samo jest i na Allegro, i też jak macie kogoś, kto zamawia lub sami zamawiacie, to podejrzewam, że też traficie na promocję. Dodatkowo, co dla mnie jest dużą zaletą tego tuszu, Nie trzeba, nie wiadomo jak, on nie jest jakiś, wiecie co, miałam go kiedyś na basenie i on mi się nie zmył. Natomiast zmywa się przy użyciu jakichś normalnych środków do demakijażu, jakichś płynów micelarnych. To jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ jak użyję jakiegoś mocniejszego tuszu, innego niż ten, na przykład jak testowałam Wam jakiś tam z Golden Boxa, to później czasami miałam kłopot ze zmyciem tego tuszu. Musiałam kombinować, nie mam takich mocnych środków do demakijażu w domu. No, a ten tusz akurat fajnie, fajnie schodzi zwykłym płynem micelarnym, ale równocześnie w jakiś sposób jest wodoodporny, bo tak jak mówię, ja nie zmywam makijażu przed basenem. Też na basen specjalnie jakoś się nie maluję. Natomiast jak mam tusz na rzęsach, to ja go przed basenem nie zmywam i on też mi się na basenie, wiecie, nigdy mi nie ściekł. No. I to tyle. Dajcie mi znać, jeśli macie jakieś swoje fantastyczne perełki makijażowe, które są tanie, a ja Wam może jeszcze później nagram kiedyś jakiś film odwrotnie, z takimi droższymi rzeczami, gdzie nie znalazłam tańszych zamienników i znowu są drogie i fajne, ale nie mam nic, co by odpowiadało mi tak samo tym działaniem i byłoby tańsze. Może tak, ale dopiero muszę zrobić listę. Na pewno już dwie rzeczy już na pewno mam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję Wam w ogóle za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze. Cieszę się, że się cały czas ten kanał rozrasta, że przychodzicie. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!